Zmęczony, znaczy Cenciak, to jest szóste podejście, nie, piąte. Się pogubiłem w liczeniu. Okej, zaczynamy od Grimaldo. 73,5 tysiąca. Myślę, że to nie jest duża cena jak na taką kartę. Ta karta naprawdę wygląda ok. Dam nawet łapkę w górę. I like this player. Draxler. Nie wiem, za co on dostał tę kartę. Ja doprawdy tego nie wiem. Ale karta, no taka średnia jednak. Ja dam jednak łapkę w dół, bo z tych wszystkich kart to bardziej by się opłacało kupić kogoś innego. Jak Quincy Promes. Ta karta wygląda genialnie. Budujcie Eredivisie, bo to naprawdę będzie łamacz kontrolerów. Tak samo jak jego kolega obok, Jesus. To normalnie, to jest to jest ta klasa. Zmieniamy Sandro. Przepraszam, że tak szybko, ale ileż można. Sandro, to dam łapkę w dół, no bo to jest słaba karta, jest po prostu słaba. Mogli mu lepszą zrobić, naprawdę. Korea. I ta jego mina, ta jego mina. Że on wygląda, jakby miał zaraz wymiotować. Napiszcie Korea, weź się uspokój. W komentarzach to przypnę wam serduszko. A Eden Hazard. Ja muszę cokolwiek dodawać. Ten dribbling, te tempo, te strzały, te podania. To jest magia, to będzie magia. To tylko Akanji z Ligi Mistrzów. 81 tempa obrońca. To już mu wystarczy do szczęścia. On mógłby mieć 5 tej obrony. Ale te tempo mu daje wszystko. Ten Koulibaly wygląda na tak średnio. No tak średnio. A ja dam jednak... A właściwie dam lajka. Like this player. Spoko. Ale no to nie jest jednak karta najwyższych lotów. Następnie mamy Kessię. No, wszystkie statystyki powyżej 70. Myślę, że bardzo fajna karta i tyle. Muszę coraz szybciej nagrywać, bo kurier przyszedł. Sissoko! Przecież to jest genialne. Przecież jego normalna karta jest genialna, to co będzie robiła ta? To jest historia, tak tworzy się historia, milion. Portu, przecież to jest te tempo, te strzały, przecież to jest coś genialnego, ja go kupuję, jak tylko będzie tańszy. I Bebo. Myślę, że bardzo fajna karta, jak na moje standardy. Myślę, że jest ok. A właściwie jeszcze otwórzmy paczkę na koniec. Rare 50K pack. I oby tu się coś trafiło. Wiem, że jest tylko, ale ja tutaj mam kolekcję kart. No nie, nic się nie trafiło. To wam dziękuję bardzo za oglądanie. 20 wyświetleń. Zagotuję kolejny film. Na razie ma, pa!